ElżbietaZapendowska, znana trenerka wokalna i jurorka programów od lat, zmaga się z poważnymi problemami ze wzrokiem. Dodam, że choroba, która rozpoczęła się w jej szóstym roku życia, stopniowo postępuje, prowadząc do niemal całkowitej utraty widzenia. Obecnie 77-letnia Zapendowska przyznaje, że nie odróżnia już mężczyzny od kobiety, co znacząco utrudnia jej codzienne funkcjonowanie. Mimo to zachowuje poczucie humoru i dystans do siebie, mówiąc: jest dobrze, ale kierunek życia to już sosnowa deseczka, czyli piórnik. Tak to jest w tym wieku, tylko taka droga, chociaż mówię to z uśmiechem. Ze względu na pogarszający się stan zdrowia, Zapendowska zdecydowała się wycofać z życia zawodowego. Problemy ze wzrokiem uniemożliwiają jej ocenę postawy czy mimiki wokalistów, co jest kluczowe w jej pracy jako trenerki emisji głosu. W codziennych obowiązkach może liczyć na wsparcie bliskich, w tym asystenta i przyjaciela Konrada Majchrzaka, który pomaga jej w wieku aspektach życia.